Cześć i witam Was już w kolejnym odcinku Sześciennych Przygód. Witam Was po długiej przerwie. Miałem nagrywać wcześniej, lecz zostało to spowodowane tym, iż nie mogłem nagrywać, ponieważ nie miałem warunków, po drugie nie miałem sprzętu. Teraz mam nowy mikrofon, mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać. No w tym odcinku pokażę Wam, co zmieniłem, gdy nie grałem na tym save'ie. Gdy grałem na tym <laughs> save'ie. To będzie krótki odcinek, natomiast w przyszłym odcinku mam już pomysł, lecz na razie go nie zdradzę. Zobaczcie sami, tak o, także tutaj wykopałem sobie pomieszczonko takie. Ja to wszystko zamienię tutaj na clearstone'a, tutaj też. W tym miejscu postawię portal do piekła, ozdobię sobie jakoś to ładnie pomieszczenie. Tutaj na górze sobie zrobiłem takie coś, to tam jakoś nie ozdabia nic. Najlepsze pokażę wam na końcu, co jeszcze zrobiłem. Nie wiem, czy na pewno nie widzieliście tej palarni, tak przeze mnie zwanej. O, to jest clearstone mój. Piecyków trochę, kobla się zużyło. Tu jest automatyczna hodowla kaktusów. Jest ona automatyczna, ale zauważyłem, że jest ona stratna też. Ale mi to tam na razie nie przeszkadza. To już na pewno zauważyliście. To jest hodowla piasku, fabryka piasku i żwiru. Jest to związane z bugiem, który nie wiem kto odkrył, nie będę się kłócił, ale pierwszy filmik widziałem u Bartka z Bartka. Tutaj w tej chwili nie mam redstone'a ani pochodni. Chodzi o to, że wiadomo, że tutaj się włącza, szybko wyłącza i cały czas energia krąży po tych repeaterach. To jest redstone do pistona poprowadzony, a piston chwyta i uderza piaskiem o tego kobla i ten piasek się klonuje. Tutaj widzicie to, co ja z tego wszystkiego mam. No i kolejną, już chyba ostatnią rzeczą jest ta wieża. Może ona nie wydaje się jakoś tam rewelacyjnie wysoka i tak dalej, ale tutaj teraz nawiązując do odcinków Dziennika Survivalu, który nagrywał Junior z Zachą, w którymś odcinku, już nie pamiętam w którym, budował Junior wieżę. Powiedział, że wieża będzie wysoka. Zacha odpowiedział mu, że wysoka to ona była przy 120. Ja ta wieża Tak, ta sama jakby tuba, na której jest to pomieszczenie małe, kończy się na poziomie 125. Zobaczcie sobie sami. Jest Y125. To się kończy na 128 i wyżej się nie da budować, ale moim planem takim jakby na przyszłość jest to, żeby obniżyć tą wieżę i zrobić tą kopułę. Co tutaj jeszcze? Mam plany na kilka następnych odcinków, tak, mam plany. Co by to jeszcze wam powiedzieć? No nic, no zejdę na dół, pokażę wam najważniejsze rzeczy. Oj, zawsze miałem z tym problem. O. Można sobie skoczyć, fajnie, nic się nie dzieje. Tylko trzeba już, o, pod koniec uważać, można nieźle spaść. W odcinku następnym będziemy, to już wam zapowiem, będziemy robili sobie pola śmierci, czyli pola z takich pułapek. Myślę, że coś z tego wyjdzie. Nie wiem, czy widzieliście też taką mała, istotna rzecz, ale zaprezentuję wam ją. Zrobiłem drugie, tam jest pomieszczenie kopalni. I rzecz najważniejsza. Chodziłem sobie ostatnio po jaskiniach. Nawet mam screeny chyba porobione, ale nie wiem. Tak chodziłem, kopałem w dół, szukałem jaskiń. No i co? No i znalazłem jaskinię. Znalazłem troszeczkę 18 żelaza. Ale to jest to, co znalazłem najważniejsze, czyli 4 diamenty znalazłem, tak. 4 diamenty. Pum, pum. 4 diamenty. Jestem bardzo zadowolony. Nie musicie, ale naprawdę wierzcie mi, nie zhakowałem tego, bo gdybym chciał to zhakować, ten 5 na przykład zhakował, czy więcej naprawdę. Ponieważ chciałem sobie zrobić, jak... Nie, to nie jest noteblock. No wiem, o co chodzi. Robimy jakby skrzynkę, do środka wkładamy diament, tam można wkładać płyty. I z tego, co teraz z wami sobie zrobię łopatę i kilof diamentowy. I teraz jak mam już diamenty, to mogę zrobić portal do piekła tak jakby naprawdę, nie używając żadnych bugów i tak dalej.
W tym odcinku, jak już mówiłem, to będzie krótki odcinek, a tylko takie o wejście jakby zrobiłem. Chciałem wam zaprezentować tylko to, co zrobiłem. Nie zrobiłem dużo, ponieważ nie miałem zbyt wiele czasu, żeby grać w Minecrafta. Mimo tego, że mam wakacje, już się niestety kończą, ale tak nie wszystko się kręci wokół gry. Też mam jakieś inne swoje sprawy. No ale mniejsza o to, no to chyba tyle chciałem wam pokazać w tym odcinku. A, konkurs. Jeszcze konkurs. W konkursie dostałem parę screenów. Nie było to za wiele, ale chyba dwie prace to był plagiat, ponieważ ja po wejściu na Google Grafika wpisałem sobie Minecraft Screens czy coś takiego i mi na pierwszej stronie, chyba pierwsza dziesiątka tamtych obrazów, był ten screen, który ja dostałem. A na razie wam nie powiem, kto zwyciężył. Zobaczcie sobie w Escape'ie, ponieważ będziemy przechodzili Escape'a, tak postanowiliśmy. No ale zobaczcie sami. Także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.